Dobry wieczór Państwu! Siemaneczko, piąteczka, cześć, czołem, główeczka, żółwik i wszystko inne. Z tej strony Furwel, a dzisiaj są ze mną Ojka,
Dobry wieczór.
Prospekto,
Siemka.
Motor za oknem oraz Michał.
Halo, halo, cześć moje prosiaczki kochane, rozprosiaczone.
Prosiaczki.
To są pisklaczki, a nie prosiaczki.
Prosiaczki, dzisiaj sobie chrumkamy w Robocrafta, dokładnie tak, jak zwykle zresztą, tak, żadna nowość.
Tylko zepsutego już.
Ranisz ich uczucia.
O nie! O Boże! Jak on mnie trafia, ja go nie trafiam, to jest niemożliwe.
Nie wiem, ale leczę cię.
Ty widzisz? Ale patrz, jaki on jest niekulturalny, ty. Nie dość, że jest w przeciwnej...
No właśnie, bardzo niekulturalny.
Ale no popatrz, nie dość, że jest w przeciwnej drużynie, to jeszcze we mnie strzela, no.
I jeszcze strzela, nie?
No kurde, patrz i się tak patrzy.
Dokładnie. Ło! Pan za oknem chyba bardzo chce być na dzisiejszym odcinku.
Tak.
Mi się to niezbyt podoba, ale no cóż. Naszej wieży jeszcze nie przyjęli.
Aha, czyli...
Wiem, ale jakbyś poczekał, to bym się wyleczyła. Wow!
Wiem, wiem, wyleczę się po drodze.
Dostał.
<laughs> Dobra, jest już nasza.
Masz. Halo, halo.
To wracam do was.
No, za niedługo już nie będzie nasza.
Ej, no ja go nie mogę trafić. Ale mam pancerz.
I... No, uniknęłaś.
Ej, bo ja myślałem na takich wszyscy naraz albo...
Główka. Bum. No, <laughs> w boczek ci walnąłem.
A nie będziemy mieli wieży.
Główka. No.
<laughs> To nie ruszaj się!
<laughs> I
Proponuję wziąć ich od tyłu.
Zagram lak.
główeczka. Bum. <laughs> Pięknie. Dobra, lecimy.
Albo od przodu. Żeby się nie spodziewali, tak? Tak niespodziewana taka akcja.
Lecimy dalej. Bum, bum, w snajpera. Trafiłem raz. I tak dużo.
A on we mnie też tak.
Wow!
Tu coś jest. Tu jest więcej robotów.
Ła!
Co się dzieje? Ojejku. Ale obrywać. O, też obrywam.
Ła! O
Wow,
Ło!
nie, chciał tarczę
wow!
Ale cię zdzieliło!
postawić.
Nie mam tarczy!
Aga mnie zabiła.
Oj, ja nie mam energii. O nie! Dobra, nie zabiję nikogo. A może jednak? Może jednak?
Już wyszedł ktoś.
Nie, nie, nie zabiję nikogo. A!
Nie. Ten snajper mnie męczy.
A! <laughs> Umarłem.
Nie umieraj.
Już umarłem. <laughs> Teraz to już nic nie pomoże.
No tak, kryj się.
O, ty tam jesteś. Czemu ty tam sama jesteś?
Teraz się mną zajął.
Bo lecę pomóc kolesiowi, ale on
O Boże!
Ty jesteś wsparciem.
ucieka.
O Boże!
O matku!
Prospekto, wal go tam.
Chodź tu, chodź tu z powrotem. Tam masz problemy jakieś, czy nie?
To oni mają z tym tepaniem się do góry.
Chyba dam sobie radę. Albo i nie, koniecznie, bo przyleciało wsparcie.
O.
Więc umarłam.
Wy to byli ci sami?
To są wrogie posiłki.
O, a mnie coś atakuje niefajnego. <gasps> Tam, urwał mi. Nie mogę przejąć teraz wieży.
Tu są typki.
Urwał mi.
Ej, ty masz leczenie?
Ja mam leczenie, co?
Nowek.
No, ma.
Ma, i to całkiem profesjonalne.
Ja to się wracam lepiej na reaktor.
Gdzie on się tam teleportował?
Słyszę, że tam niedobre rzeczy się dzieją.
O, typie, zginiesz. I tak. Zginiesz, jak nie wiem.
Ej, to ta Aga 1.1357, ona dobra jest.
No, ona jest całkiem dobra.
Ej, shotgun.
Ale ma kiepsko wygląda.
Kiepsko wygląda.
Gdzie jeszcze? Boże, tutaj.
Tak.
O, jak kobitka kiepsko wygląda. Nieładnie jej tak mówić.
Tylko muszę się schować, bo mnie oklepali we dwójkę, kurde.
Nieładnie. No, chcę sobie przejąć wieżę, a ten niedobry typ mi urwał, kurczę, działko do przejmowania wieżyczek.
A co ja mam powiedzieć? Ja chcę zarwać tutaj to dziewczyna, a ona co, takim chamskim tekstem mi tu
A ona cię,
Idę do ciebie.
odpowiada.
kurczę, atakuje, nie?
No atakuje mnie, a tutaj taki ten, prawie że przyjazny, no.
Ty tu taki przyjazny, a ta co? Bardzo nieładnie się zachowała. Bardzo nieładnie. Ale, znaczy, powiedziałeś do niej, że jest brzydka, także wiesz.
A ona nie
No właśnie.
Może dlatego taka nieprzyjazna.
usłyszała, to nieprawda.
Zapamiętaj, Michał, jak mówisz do kobiety, że jest brzydka, to potem do ciebie strzela, no.
No.
To dobrze, że tylko w grze.
Tak to działa.
Tak to działa w życiu.
Jak mnie denerwują takie...
Chodź tu, Agatko, nie odrzucaj tej miłości, kocham cię.
Oła.
Halo, halo.
Jaki kochający Michał. Dobra, masz leczenie.
Masz tyłeczek.
Dziękuję.
Patrz, jaki masz miękki tyłeczek, haha.
Ła!
O, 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 o.
Patrz, typki.
O, tu ile tu jest typków.
O, o, to ja chyba...
Idą typki. Oczywiście mają snajperki.
Ej, czuję, że my gramy na ten sam team.
Na co?
Możecie mi pomóc?
Postawiłam tarczę prosto.
Na ten sam team.
Ła!
Właśnie widzę, ale... <laughs> Chodź, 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 chodź.
Skąd mnie to coś zjadło?
Dobra.
Nie mogę się cofnąć. O.
O kurde!
Już cię leczę.
Agata przyszła do mnie, ojej!
Tam od góry nas To nie jest Agata, to jest Aga. Ojka, zginęłaś.
Aga, o nie! Nie! Nie bij
Wiem.
A ja nie mam mocy.
mnie! Nie bij mnie! O Boże!
Jejku, atakują mnie.
Michał.
Nie! Nie!
Schowam się. O, może ona tak, wiesz, z miłości.
Michał, ciszej.
Co się stało? O nie!
Gdzie ona jest?
Potrzebujemy tarczy.
Tam jest? Dobra, idę ją zabić. Nie będziesz mi biła kumpla.
<laughs>
Chyba że snajper mnie zabije, to no właśnie. Świetnie.
Ładnie tylko raz zabiję.
Ona, wiesz co, ona chyba ma chłopaka, on siedzi sobie tutaj na kamieniu i strzela do wszystkich, którzy próbują ją zabić.
No. Ta i tam ma kolegę przyjaciela snajpera.
Mhm.
Kurde! Zrespił mi się typek i mnie wyrzuciło, no.
Atakują nam reaktor, to nie za dobrze.
Tak. Nie mamy tarczy.
Generalnie należałoby cokolwiek z tym
Jeszcze gorzej.
Wiecie co, ja może zmieniam zdanie.
zrobić. Ja tu chyba wbiję, zastrzelę jednego typa.
Ale wiecie, my zaraz przegramy znowu.
Nie, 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 spokojnie, będzie dobrze. Albo nie. A, bo tu ich strasznie dużo jest.
Ej, polecam iść raki.
Dobra, trzeba przejąć wieżę.
Lecę.
I zaraz nam rozwalą w ogóle reaktor. Dobrze, że nie są jacyś... A, albo są? Kurde, nie, przegramy zaraz.
Bo tu jest dwóch typków pod wieżą i żaden nie umie strzelać.
Przegramy. <laughs> Przegramy. Już za chwilę, za sekundę.
Wiem,
Będzie krótki odcinek, o. <laughs>
O.
Oho, ho, ho.
No ale jak u nas ludzie mieli drugi,
O.
Ho, ho.
No
Ho,
trzeci, szósty
nie, Aga, no
ho.
level, no.
co ty, kobieto.
Cóż się wydarzyło.
Prospekto, co tak słabo?
Ale odcinek bardzo ciekawy, taki miłosny.
A co ja mam powiedzieć?
<laughs>
Tak.
O, ktoś pisał.
Aga, kurde, lepsza ode mnie, ja to tam zarywałem, a to nic, nic tutaj.
No, napisz do niej. Aga, no co ty?
Napisałem właśnie tak, no.
Kurde, Aga 1357, tak dobrze mówię?
Napisałeś Gun.
Ale w protonowym
Możemy do
No właśnie, w plutonowym
napisałeś.
No ale i na ogólny napisałem, na wszystkich napisałem.
napisałeś. Nie, no ogólnym chyba nie było.
Dobra, Państwo drodzy, żegnamy się.
Było, bo poprawiłem.
Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Tak. Tak, pa.
Pa, pa!
Dobranoc.
Albo dobry dzień. <laughs> Zależy, kiedy oglądacie.
Dobry dzień, tak.
I smacznego śniadania, jeżeli oglądacie do śniadania. A jeżeli do kolacji, to smacznej kolacji.
O. I smacznego obiadu, jak coś.
Tak, po prostu smacznego.
Nie, do obiadu.
Podwieczorku, i lunchu.
O. I
I smacznej kolacji bożonarodzeniowej.
Po prostu smacznego.
Jak kiedyś, tak.
trzymajcie się dobrze i smacznego.
Tak.